Ja uważam. Poziomu większego.
Rado, przystępujemy do ustalenia porządku obrad. Proponuję następujący, następujący szczegółowy porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad szóstej sesji Rady Gminy w Kondratowicach. Punkt drugi. Zatwierdzenie porządku obrad. Punkt trzeci. Zatwierdzenie protokołu z czwartej sesji. Punkt czwarty. Zatwierdzenie protokołu z piątej sesji. Punkt piąty. Przedstawienie projektu uchwały w sprawie dokonania zmian budżetu gminy Kondratowice na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Projekt numer jeden. Punkt szósty. Przedstawienie projektu uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Kondratowice na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Projekt numer dwa. Punkt siódmy. Przedstawienie projektu uchwały w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Kondratowice w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Projekt numer trzy. Punkt ósmy. Przedstawienie projektu uchwały w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, wysokości stawki oraz opłaty oraz stawki opłaty za pojemniki. Projekt numer sześć, cztery. Punkt dziewiąty. Przedstawienie projektu uchwały w sprawie wyboru delegatów do Stowarzyszenia Inicjatyw Społeczno-Gospodarczych w Strzelinie. Projekt numer pięć. Punkt dziesiąty. Przedstawienie projektu uchwały w sprawie udzielenia pomocy rzeczowo-finansowej powiatowi strzelińskiemu za dwa tyś-, na dwa tysiące dziewiętnasty rok, projekt numer sześć. Punkt jedenasty. Przedstawienie projektu uchwały w sprawie odstąpienia od obowiązku przetargowego trybu zawierania umowy dzierżawy. Projekt numer siedem. Punkt dwunasty. Przedstawienie projektu uchwały w sprawie przyjęcia rezygnacji wiceprzewodniczącego Rady Gminy Kondratowice. Projekt numer osiem. Punkt trzynasty. Przedstawienie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały numer dwa łamane przez trzy łamane przez dwa tysiące osiemnasty Rady Gminy Kondratowice z dnia dwunastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie wyboru wiceprzewodniczących Rady Gminy Kondratowice. Projekt numer dziewięć. Projekt uchwały składa się z następujących podpunktów. Podpunkt jeden. Powołanie komisji skrutacyjnej. Podpunkt dwa. Zgłoszenie kandydatów na funkcję wiceprzewodniczącego. Podpunkt trzy. Przyjęcie regulaminu wyboru wiceprzewodniczącego Rady Gminy. Podpunkt cztery. Prezentacja kandydatów.
Podpunkt pięć. Przeprowadzenie głosowania tajnego. Podpunkt sześć. Nadanie sygnatury uchwale. Punkt czternasty. Przedstawienie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały nr dwa łamane przez osiem łamane przez dwa tysiące osiemnaście Rady Gminy Kondratowice z dnia dwunastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie wyboru składu osobowego Komisji Rewizyjnej <clears throat> Rady Gminy Kondratowice, projekt numer dziesięć. Punkt piętnasty. Informacja z prac Komisji Stałych za okres międzysesyjny. Punkt szesnasty. Sprawozdanie wójta gminy pana Tomasza Gracza za okres międzysesyjny. Punkt siedemnasty. Zapytań, interpelacje i zapytania radnych. Punkt osiemnasty. Zamknięcie sesji. Wysoka Rado. Punkt pierwszy uważam za zrealizowany. Przed przystąpieniem do zatwierdzenia porządku obrad wnioskuję do Wysokiej Rady o wykreślenie z dzisiejszego porządku obrad punktu trzy i cztery dotyczącego przyjęcia protokołów z poprzednich sesji. Protokoły nie zostały w pełni dokończone i sprawdzone. Proponuję, aby punkty te przyjąć na najbliższej sesji oraz punktu dwunastego projektu uchwały w sprawie przyjęcia rezygnacji wiceprzewodniczącego Rady Gminy Kondratowice złożonej w dniu dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku. Odnosząc się do projektu uchwały w sprawie przyjęcia rezygnacji wiceprzewodniczącego planowanej do podjęcia po upływie trzydziestu dni od dnia złożenia rezygnacji przez radnego, wskazuję na artykuł dziewiętnasty ustęp szósty ustawy o samorządzie gminy, który stanowi, że niepodjęcie uchwały, o której mowa w ciągu, o której mowa w ustępie piątym w ciągu jednego miesiąca od dnia złożenia rezygnacji przez przewodniczącego lub wiceprzewodniczącego, jest równoznaczna z przyjęciem rezygnacji przez Radę Gminy z upływem dnia miesiąca, w którym powinna być podjęta. Takie stanowisko otrzymaliśmy na zapytanie skierowane do Wydziału Nadzoru i Kontroli. W związku z powyższym uważam wprowadzenie powyższych zmian za zasadne. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś uwagi do tak przedstawionego porządku obrad? Proszę, Pani Małgorzata.
Chciałabym, aby wprowadzono punkt, który do tej pory był w naszych porządkach, zapytania i wolne wnioski. Na podstawie statutu, rozdział piąty, paragraf dwudziesty szósty i punkt czwarty, taki punkt się powinien znaleźć.